Witajcie ponownie, lekcja 12. Denerwuję się dlatego, że widzę nic nieznaczący świat. Taka jest idea na dzisiaj. I to ćwiczenie wykonujemy w ten sposób, że rozglądając się wokół, mówimy to, co akurat nam przychodzi na myśl. Czyli na przykład myślę, że widzę zatrważający świat, niebezpieczny świat, wrogi świat, smutny świat, niegodziwy, zwariowany, cokolwiek nam przyjdzie do głowy. I tak spokojnie przesuwamy wzrokiem po wszystkim, co jest wokół nas, w pomieszczeniu czy na zewnątrz. Około 1 minuty i ćwiczenie kończymy zdaniem: denerwuję się jednak dlatego, że widzę nic nieznaczący świat. W opisie do ćwiczenia jest też mowa o tym, że jeśli przyjdą Ci na myśl określenia, które wydają się raczej pozytywne niż negatywne, również możesz je włączyć. Możesz na przykład myśleć o dobrym świecie lub zadowalającym świecie. Jeżeli podobne określenia przyjdą Ci na myśl, użyj ich wraz z pozostałymi. Być może nie rozumiesz jeszcze, dlaczego te, w cudzysłowie, ładne przymiotniki są częścią tych ćwiczeń, lecz pamiętaj, że dobry świat zakłada taki, który jest niedobry, a zadowalający świat zakłada taki, który jest niezadowalający. Ćwiczenia wykonujemy oczywiście z otwartymi oczami, tak jak mówiłem, ponieważ rozglądamy się wokół spokojnie, nie zatrzymując się specjalnie na niczym, ani też niczego nie pomijając, mówiąc te sformułowania, które wcześniej powiedziałem. Nie wiem, czy ty chcesz coś dodać do dzisiejszej lekcji?
No, czy tak, na pewno podkreślić to o tych miłych rzeczach albo o tych takich fajnych, czyli w zasadzie tutaj jest trochę o osądzie, czyli żeby się pozbyć osądu do osądu. Czyli to na przykład jak powiem, to jest dobre i tego nie używać, a to jest niedobre, to używać. Czyli generalnie kurs jest znowu wszystko sprowadza, wszystko co jest tutaj do tego samego i mówi, że to wszystko jest nic nieznaczące i jeśli to przyjmiemy, to gdybyś mógł przyjąć świat jako nic nieznaczący i pozwolić, by została na nim dla ciebie zapisana prawda, uczyniłoby cię to nieodpisanie szczęśliwym. Czyli znowu staramy się pominąć to wszystko, co jest naokoło, tym razem przez jakby zauważanie tego, że to jest nic nieznaczące. I jak uda nam się wymazać te wszystkie znaczenia, które nadajemy, zobaczymy, że one, no bo jeśli one są nic nieznaczące, to w zasadzie ich nie ma, to dopiero wtedy będzie mogła nam się pojawić prawda.
Tak, to ja może przeczytam ten fragment, którego ty kawałeczek przeczytałaś, bo on jest bardzo moim zdaniem ważny. To, co nic nieznaczące, nie jest ani dobre, ani niedobre. Dlaczego więc nic nieznaczący świat miałby cię denerwować? Gdybyś mógł przyjąć świat jako nic nieznaczący i pozwolić, by została na nim dla ciebie zapisana prawda, uczyniłoby cię to nieopisanie szczęśliwym. Ponieważ jednak on nie ma żadnego znaczenia, jesteś zmuszony pisać na nim to, czym chciałbyś, by był. Właśnie to w nim widzisz. Właśnie to jest wprawdzie nic nieznaczące. Pod twymi słowami zapisane jest, przepraszam, pod twymi słowami zapisane jest Słowo Boże. Prawda denerwuje cię teraz, lecz gdy twe słowa zostaną wymazane, ujrzysz Jego słowa. Jest to ostatecznym celem tych ćwiczeń. Tak, czyli no właśnie, chodzi o to, żeby odkryć to, co jest zapisane pod spodem, a co przykryliśmy własnym osądem.
Tak.
To co, to wszystko?
To wszystko.
To dziękujemy i do jutra.
Dzięki.